Jak młody Bóg, czyli Ludzie Listy Piszą. Od pewnego czasu sukcesywnie pewne rzeczy mi się psują, co w sumie jest normalne, bo nic na tej ziemi nie jest wieczne i wszystko ma swój czas na istnienie. Zauważyłem, że niekiedy następuje kumulacja psucia i choć psują się drobne rzeczy, to po kilka sztuk naraz. Rzeczy, które nie są mocno powiązane ze sobą. W zeszłym tygodniu nawalił mi router. Zbuntował się na upały i nie chciał chodzić z pełną szybkością. Zareklamowałem i został on wymieniony. Jednocześnie padł pilot od telewizora i ciężko jest kupić oryginalny, a nawet nie ma pasujących uniwersalnych. Niby telewizor polski z firmy rodzinnej, ale składany z zagranicznych części i ponoć felerem w tej marce są piloty. Udało mi się kupić w necie całkiem inny pilot, ale posiadający te funkcje, które mi są potrzebne. Nie oglądam na telewizorze programów telewizyjnych, a używam go do oglądania filmów, gdy nie chce mi się rozkładać ekranu do projektora, albo jest on aktualnie wyniesiony do kina Jebajka przy chatce kopulacce. A bez pilota do obsługi dysków zewnętrznych w tym telewizorze nie można się dostać. W tym samym czasie złamał mi się też karabińczyk przy kluczach, że o wcześniejszym pęknięciu szyby w samochodzie czy wypadnięciu zębów nie wspomnę. Niby to drobne rzeczy, ale jednak mogą zajść za skórę. Gdy świat powoli, ale po kawałku zaczyna się destabilizować, a człowiek nic z tym nie robi, to energia własna spada, samoocena spada i świat zaczyna coraz grubiej się rozpadać. Nie odczytywałem tych wszystkich awarii jako pojedynczych znaków. Na przykład popsucie routera mogłem odczytać jako sugestię, abym odwrócił się od internetu i zajął się czymś dla mnie pożyteczniejszym. Zepsucie pilota mogłem odczytać jako polecenie, abym przestał oglądać filmy, które w większości przypadków służą manipulacji umysłami niemyślącymi samodzielnie. Jednak ja takich filmów nie oglądam, a w wielu odczytuję ukryte prawdy, które nie manipulują, ale utwierdzają mnie w moim myśleniu.
Nie interpretowałem pozostałych znaków, ale wszystkie wsadziłem do jednego worka z napisem Doskonale radzisz sobie z każdą przeciwnością losu. I z wszystkim sobie doskonale poradziłem. Większość rzeczy wróciła do normy. Co prawda są jeszcze takie, które doskwierają, ale na wszystko jest odpowiednia pora. To moje radzenie sobie z przeciwnościami losu, które notabene sam na siebie ściągam, polega na doszukiwaniu się w nich czegoś dobrego, znalezieniu w nich sensu, który sprawi, że poczuję się lepiej. Bo nic nie dzieje się przypadkiem, a wszystko dla mojego dobra. Maria napisała: Witajcie, mam pytania, takie może nawet na Ludzie Listy Piszą. Właśnie zbudził mnie koszmar. Co prawda zapomniałam wyłączyć Wi-Fi w telefonie na noc i położyłam go przy głowie, ale spałam i miałam coś w rodzaju paraliżu sennego. Ze snu pamiętam jakby ekran telefonu, print screen z szaro-zielonym tłem, kilkoma symbolami, może znaki zodiaku ustawione w krzyż. Po przyjrzeniu się okazało się być to raczej ponure zdjęcie lasu, a na zdjęciu widoczny był cień jakiejś kobiety o włosach do ramion i psa. Oboje byli jacyś kwadratowi. Nie wiedzieć czemu zaczęto mnie uświadamiać, pokazując mi jakieś dziwne zwierzęta, leżące do góry nogami i przyciśnięte czymś w rodzaju siana i na przykład z powykręcanym rogiem jednorożca na głowie. Sen jak sen, ale jestem z tych czujących i budząc się miałam wrażenie, że złażą ze mnie, z mojej klatki piersiowej, dwa stwory. Miałam świadomości, że trzeba wezwać Matkę Boską albo Michaela. No i zlazło, jak się wybudziłam. Jeszcze coś mi tam w łopatkach kłuje, ale wiem, że tylko dlatego, żebym zaczęła się bać i nie napisała o tym do was. Coś takiego zdarza mi się rzadko, ale jednak. Zabawny jest fakt, że budząc się leżałam z rozpostartymi rękami, jak Jezus na krzyżu, co w moim przypadku jest raczej trudne do wykonania. Konkludując, znam takie mądre słowo, choć jestem daleka od teorii spiskowych, to myślę, że była to jakaś forma ataku. Tylko po co? Raczej za co? Mam wrażenie, że wyszłam czemuś poza dozwolone ramy i chcą mnie przywołać do szeregu. Co myślicie na ten temat, chłopaki? Zdarzyło wam się kiedyś coś podobnego? Jak to zakończyć? Maria.
Interpretacja snów to bardzo indywidualna sprawa i raczej żaden sennik w niej nie pomoże. Chyba że ktoś notorycznie zaczytuje się w sennikach, a jego istota wyższa przyjęła styl komunikacji i symbolizm w nich zawarty. Kiedyś, dawno temu, zdarzało mi się zaglądać do senników i gdy w jednym wyjaśnienie symbolu sennego mi nie odpowiadało, to szukałem lepszego w innych. A gdy takowego nie znalazłem, to stwierdzałem, że to bzdury i zapominałem o śnie. Teraz tak mam z prognozą pogody w telefonie. Gdy jakaś na dany dzień mi nie odpowiada, to wybieram odpowiadającą u innego prognostyka i tak się dzieje. Różnie się mówi o snach, że to chaotyczne działanie mózgu, że obrazy senne to wspomnienia z innych wcieleń, albo że to dusza podczas snu wędruje po innych światach, po równoległych rzeczywistościach. Mówi się także, że to istota wyższa daje nam sugestie podczas snu. Ale dlaczego nie mówi ona wprost, tylko zadaje nam takie łamigłówki?
W sumie to można tak przyjąć, że sny to komunikacja istoty wyższej z człowiekiem. Chociaż sen to też odreagowanie dziennych wrażeń, to też odpoczynek dla duszy, a także szukanie inspiracji w innych rzeczywistościach, wcieleniach i tym podobnych.
Czyli sen, obrazy senne to może być cokolwiek.
Jeśli uważasz, że dany sen jest jakąś wskazówką dla ciebie, to tak jest. Jeśli uważasz go za dobrą przygodę, to tak jest. Jeśli traktujesz go jak ostrzeżenie, to on jest dla ciebie ostrzeżeniem. Interpretacja jest indywidualna i to do samego zainteresowanego należy wybranie odpowiedniej wersji. Senniki, interpretacje innych mogą być tylko naprowadzeniem, ale nie wyznacznikiem. A dlatego sny są tak zagmatwane, aby ludzie mogli korzystać także na tym polu ze swojej wolnej woli i sami odczytywali sny według swego uznania.
To jak zinterpretujemy według siebie sen Marii?
Paraliż senny występuje zwykle wtedy, gdy dusza wychodzi z ciała i wyłącza jego funkcje motoryczne, aby jej nie dekoncentrowały. Ekran telefonu odczytałbym jako nośnik wiadomości, która swą ponurością uświadomi, że dotyczy ona jakiejś mrocznej, może złej przeszłości.
Kwadratowe postacie mogą symbolizować ludzi, którzy kiedyś byli dla Marii ważni, wyraźni, ale teraz stali się mało istotni, płascy i powinni stać się dla niej tylko cieniem. Bezemocjonalnym cieniem, gdyż spełnili już swoją rolę w jej życiu, a ona jednak czuje jakiś żal do nich. Zwierzęta leżące do góry nogami mogą symbolizować, że świat nie jest taki, jak się wydaje, a siano, które przytłacza, to coś, co ją gnębi, ale w sumie to jest błahe. Róg jednorożca może symbolizować, że są to stworzenia magiczne. Stwory schodzące z klatki piersiowej mogły chcieć jej pokazać, jak będzie się lekko czuła, gdy zrzuci ciężary ze swych myśli.
I to nie jest forma ataku, ale przypomnienie, że nie urodziła się po to, aby się czymś zadręczać. Ja bym odczytał ten sen, że Maria powinna zapomnieć o złych rzeczach z przeszłości i zrzucić z siebie nierzeczywisty ciężar, a wtedy w jej życiu zacznie dziać się magia i poczuje się lekka. Stwory z niej zejdą, gdy zmieni swe myśli na lepsze.
To też jest dobra interpretacja.
A co z dwukrotnym symbolem krzyża?
Krzyż to przenikanie się duchowości z materią. To połączenie duszy i ciała. To niejako przypomnienie, że ciało bez duszy nie poradzi sobie w tej rzeczywistości, a i dusza bez ciała nie doświadczy tu niczego. Powinny one współpracować. To może być znak dla Marii, aby zrównoważyła w sobie oba aspekty.
No i luzik, ale ten sen można też zinterpretować bardzo negatywnie.
Można, ale po co? Maria sama może zinterpretować swój sen tak, jak jej pasuje. My tylko podpowiadamy, w jakim kierunku jej myślenie może pójść. Ale lepiej myśleć o tym, czego się chce, a nie o tym, czego się nie chce, bo się przyciągnie to, czego się nie chce, zamiast tego, co się chce.
A co z moją paradontozą?
A co ma być? Urodziłeś się bez zębów, to odczytaj to jako ponowne twoje narodziny. Zęby ci wypadną, a ty się poczujesz jak młody Bóg.
No ty se jaja ze mnie robisz.
Możesz przecież odczytać to w ten sposób, że twoje życie się kończy, przestałeś być atrakcyjny, chociaż prawie nigdy nie byłeś, że świat ci się wali, bo wszystko się psuje i o wielu innych złych rzeczach możesz pomyśleć.
Mogę, ale po co? Twoja interpretacja bardziej mi odpowiada. Jak młody Bóg.
To i jej się trzymaj.